Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Mój ideał Jezus, Syn Maryi. Odcinek dwudziesty czwarty. Zbawcze cierpienie. Maryja. Synu mój, słuchaj i pojmij, co ci powiem. Chcę ci objaśnić naukę, która jest tym trudniejsza do zrozumienia, że ci się wydaje, iż znasz ją od dawna. Nauka zbawienia przez krzyż. Ci wszyscy, którzy się zajmują apostolstwem chrześcijańskim, wiedzą, że w odkupieniu dusz najgłówniejszą rolę gra cierpienie, że Jezus przez mękę swoją i śmierć świat wybawił, że musiałam zostać matką bolesną, aby być współodkupicielką i że wszyscy wielcy apostołowie musieli znosić wielkie utrapienia. Lecz gdy cierpienie ich samych nawiedza, nie pamiętają już o jego znaczeniu, dziwią się i tracą odwagę. Dla nich, tak jak dla Żydów, krzyż stał się przedmiotem zgorszenia. Czyż nie łudziliby się, myśląc, że można uczestniczyć w zbawczym posłannictwie Chrystusa, nie biorąc udziału w zbawczej Jego męce? Ty patrz prosto w krzyż, który cię czeka. Będziesz musiał sobie zadawać ciężkie ofiary. Będziesz musiał pracować, poświęcać się, trudzić i wyczerpywać w służbie dusz. Nie tylko przez kilka godzin lub kilka dni, ale dopóty, dopóki będą dusze do ratowania, nie tylko w chwilach zapału i powodzenia, ale mimo przeciwności i zniechęcenia. Niejednokrotnie będziesz musiał obciążać się dobrowolnym poświęceniem. Będziesz musiał siebie ofiarowywać za dusze, które chciałbyś zbawić, a im bardziej jałowe i trudniejsze wydawać ci się będą wysiłki twoje, tym więcej umartwień i pokuty będziesz musiał sobie nakładać.
Czy gotów jesteś przyjąć ten krzyż? Być może. Ale spójrz, oto inny krzyż, znacznie trudniejszy do zniesienia, bo go nie nakładasz sam sobie i taki dziwny. Intencje twoje będą niezrozumiane, zamiary wyśmiane, działalność zganiona. Ci, którzy powinni ci pomóc, obojętni będą na twoją pracę albo spróbują zniszczyć to, co się starał zbudować. Ci, którzy cię powinni zachęcać, zaprą się ciebie i położą tamę rozwojowi twych przedsięwzięć apostolskich. Różne trudności robić ci będą i z radością ogłoszą, że dawno już przepowiadali twoje niepowodzenie. Z weselem niesiesz krzyż, który sam sobie wybrałeś. Godzisz się nawet z krzyżem, który ci nakłada choroba albo ubóstwo. Ale nie jesteś wolny od niebezpieczeństwa zbuntowania się wobec krzyża zgotowanego ci przez ciemnotę, głupotę lub złośliwość ludzką. A jednak ten właśnie krzyż najwięcej cnoty zbawczej zawiera. Patrz na Jezusa. Czy sam sobie zadał cierpienie, którym cię zbawił? Czyż nie było to cierpienie właśnie przygotowane mu przez ciemnotę, głupotę i złość ludzi? Tych ludzi, którzy z urzędu i zawodu powinni mu byli pomagać w dziele odkupienia swego narodu? Nie dziw się, jeżeli zły duch przykłada się do zniszczenia twoich przedsięwzięć. Na mnie napada, napadając moich żołnierzy. Zachowaj pełną ufność i odwagę. Tym większa będzie jego porażka. Starłam głowę jego i zawsze ścierać ją będę. Zważ jednak, że cierpienie nie jest zbawcze samo z siebie, jest nim tylko w łączności z Jezusem.
Z cierpieniem Twoim jest tak, jak z Twoją osobą. Sam z siebie jesteś tylko biednym grzesznikiem. Złączony z Jezusem masz udział w naturze boskiej. Podobnie samo cierpienie jest jałowe i dopiero złączone z cierpieniem Jezusa uczestniczy w boskiej Jego skuteczności. Kiedy cierpienie cię nawiedza w Twej pracy apostolskiej, przytul się do mnie bliżej. Razem wyjdziemy na Kalwarię. Tam, pod krzyżem Zbawiciela, pojmiesz nieskończoną wartość cierpienia, które wprawiało cię w zamieszanie i przygniatało swym ciężarem. Nawet cierpienie zgotowane ci przez głupotę lub złość ludzką, słodkie ci się stanie. Zobaczysz w nim już nie ludzi, którzy ci je zadają, ale Jezusa i Matkę swoją, którzy cię zapraszają do udziału w swym zbawczym posłannictwie, jak też i dusze, które ci ono ratować pozwala. W surową naukę wtajemniczam cię, dziecko moje, ale jest to nauka wiary, miłości i zwycięstwa. Czyżbym za wiele spodziewała się po tobie, myśląc, że potrafisz ją pojąć? Wierny. O Matko, znasz moją słabość i obawę przed cierpieniem, ale znasz także moje pragnienie kochania Cię i pomagania Ci w Twoim zadaniu. Wspomożesz mnie, kiedy cierpienie na mnie spadnie, a wtedy potrafię cierpieć, ile zechcesz, dlatego że tak chcesz i bez względu na to, ile mnie to kosztować będzie. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.